Witajcie, aniołki, w kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem wam, jakie są najczęstsze znaki tego, iż wasz dom, mieszkanie lub karton pod mostem, zależnie od preferencji, jest nawiedzone. Skrzypienie, kroki w nocy. Jeśli słyszycie, że po waszym korytarzu, strychu czy jakimś innym pomieszczeniu ktoś chodzi, ale jednocześnie wiecie, że nikogo tam nie ma, możecie to zwalić na bujną wyobraźnię, czy też kota, który wskoczył przez okno, ale jeśli tak nie jest, to znaczy, że coś was odwiedziło. Uczucie bycia obserwowanym. Czujecie, że coś was obserwuje, jednocześnie jesteście sami w domu. Odpowiedź jest prosta. To duch. Zimno. Jeśli czujecie, że w jakimś pomieszczeniu, czy tylko na przykład na fotelu, bije z tego miejsca jakieś zimno, mocne zimno, a ogrzewanie jest włączone na maksa, to duch. On może powodować takie wahania temperatury, ponieważ objawiając się zabiera energię, a co za tym idzie ciepło z pomieszczenia. Dziwny, niewiadomego pochodzenia zapach. Duchy często mogą pachnieć tym, czym pachniały za życia, papierosami, perfumami, łąką, czymkolwiek. Znikające przedmioty. Macie ulubiony kubek, stawiacie go w kuchni, znika, przeszukujecie cały dom, nigdzie go nie ma. Miesiąc później na przykład znajdujecie kubek w miejscu, w którym szukaliście go już pięćdziesiąt razy. Przesuwające się przedmioty. Zostawiacie znowu ten kubek w jakimś miejscu. Wracacie z pracy, szkoły do domu. Przedmiot zmienił położenie. Oczywiście, mogła to być, mógł to być ktoś z rodziny. Mogliście zapomnieć o tym, że przedstawiliście coś, ale jeśli zdarza się to wiele razy, to to musi coś oznaczać, prawda? Pamiętajcie o tym, że duchy rzadko nawiedzają domy, wbrew przypuszczeniom, chyba że umarł wam ktoś, bawiliście się tabliczką Ouija, czy nie wiem, jesteście medium, ale zwykle szukajcie logicznych rozwiązań, ponieważ takie są często poprawne. To było na tyle. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Wpadnij na mojego snapa i Instagrama. Zaproponuj pomysł na film. Przypominam też o tym, iż historie paranormalne możecie mi dalej przesyłać na Snapchata, Instagrama, priv, komentarze, gdziekolwiek. Do następnego. Witajcie, aniołki, w kolejnym